Pieniądze szczęścia nie dają, szczęście dają dopiero zakupy. Udane zakupy, dodajmy świąteczne. Na łamach prasy fachowcy od zakupów doradzają, co zrobić, aby zakupy świąteczne były udane. Najważniejsza rada, jakiej udzielają, brzmi: kupując, najpierw sprawdzajmy datę ważności, potem cenę. To nie jest dobra rada. Nie. Ja apeluję o kupowanie produktów przeterminowanych, a takich w sklepach nie brakuje. Jak nie kupimy produktów przeterminowanych, to pracownicy sklepów będą mieli dodatkową robotę z przebijaniem czy tam zaklejaniem daty ważności. Poza tym produkty nieprzeterminowane różnią się tylko tym od przeterminowanych, że mają właśnie zmienioną datę przydatności. Więc skoro nie ma różnicy między produktem przeterminowanym a nieprzeterminowanym, to po co przepłacać? Fachowcy radzą również, by korzystać z obniżek cen. Dlatego uważam, że na święta wielkanocne warto kupić narty. Narty. Ceny nart teraz dołują, nartom nie grozi przeterminowanie, co więcej, nie trzeba im dawać jeść ani na kino, są wygodniejsze w przechowywaniu niż powiedzmy wędlina. Wędlina jak poleży, to ożywa, a żywe trzeba karmić. Uważam, że narty sprawią rodzinie dużo radości na Wielkanoc. Taki Adam Małysz, proszę, ma narty i ile radości sprawił rodzinie. I rzecz najważniejsza. Jeśli w amoku zakupów przedświątecznych zorientujemy się przed tradycyjną świąteczną kąpielą, prawda, trzeba zmyć ten zimowy brud, że w wannie pływa karp, to zmieńmy mu wodę. I w końcu nadajmy mu jakieś imię, wszak jest z rodziną od grudnia. A jeśli karpiowi zbielał grzbiet, to zmieńmy karpia i nie dodajmy karpowi do wanna, do wanny zajączka, bo się nie dogadają. I w ogóle, i w ogóle nie marnujmy czasu na zakupy, bo czas jest jedyną rzeczą, której nie da się odkupić. Jedźmy na święta do rodziny.